Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku omówię trzy stylizacje z sukienkami i zdradzę kilka trików, jak poczuć się w sukience wybornie. Lecimy! Pierwsza sukienka plisowana, granatowa. Dołożyłam do tego dosyć eleganckie elementy i torebkę, i kolczyki, i błyszczące sandałki na klocku, tak by zrobić elegancki look wieczorowy, może do teatru, może na wesele. Same zadecydujcie, gdzie lepiej by pasowała. Gdy wybierałam tą sukienkę na stronie, nie byłam przekonana, czy będzie ona pasować do eleganckich okazji ze względu na materiał. Um, jest tutaj dużo elastanu i dzięki temu się mocno nadaje, ale też jest w takiej formie moim zdaniem bardziej casualowej. Jednak y, sam krój i te plisy namówiły mi do tego, by spróbować y, właśnie założyć ją w ten sposób elegancki. Y, Jak widzicie, dodatki mogą zrobić dużo. Na stronie modelka miała jakieś ciężkie buciory do tej sukienki. W ogóle dla mnie to była totalna abstrakcja. Wydaje mi się, że taka sukienka oprócz eleganckich okazji może też się sprawdzić na trochę mniej formalne. Jeśli lubicie plisy, ale wolicie naturalne materiały, no to musicie pójść na duży kompromis. Niestety plisy bardzo źle się plisują na naturalnych materiałach, tkaninach, dlatego wszystkie plisowane sukienki właściwie są w poliestrze. Od dłuższego czasu, subtelnie lub mniej subtelnie, staram się Was namówić na szmizjerki, które osobiście uwielbiam. I tutaj taka stylizacja raczej do pracy, bawełniana, koszulowe mankiety, po całości guziki, no i przede wszystkim właśnie bawełna, którą serdecznie Wam polecam, gdy chcecie spędzić cały dzień w pracy, zwłaszcza jak macie ją siedzącą, no to naturalne tkaniny zdecydowanie są lepsze niż te syntetyczne.
Wybierając stylizację do pracy, przede wszystkim kierujcie się oprócz wyglądem, rzecz jasna, wygodą, e, ponieważ nic gorszego chyba nie może Was spotkać niż ciężki dzień w robocie i ubranie, które będzie niewygodne. Dlatego jeśli chodzi o szpilki, ja tu mam szpilki dosyć niskie i bardzo wygodne. E, z taniej sieciówy Primarka, słuchajcie, do tego torebka w tym samym kolorze. Ja wiem, że to są stare zasady ubierania torebki i butów w tym samym, em, właśnie odcieniu i tym samym materiale, ale jak zobaczyłam ten zestaw, to stwierdziłam, muszę go mieć. I fajnie się spełnił w sukience, która jest dosyć wzorzysta. Tutaj w takich przypadkach polecam właśnie wybierać gładkie buty, gładkie torebki, jeśli sukienka ma e, dużo wzorów. Ja wiem, że sukienki, które mają dużo kolorów i bogate wzory, są trudne w łączeniu z torebką czy butami, ale ja mam taki najprostszy myk, który polecam każdemu. Jeśli widzicie, że sukienka ma dużo tych barw, wybierzcie sobie jedną i właśnie poszukajcie dodatków w tym kolorze. Możecie też bawić się i miksować buty na przykład w kolorze dominującym, a torebka jakaś tam nie, może jakiś element róży się przewinie i w tym właśnie odcieniu dodać torebkę. I będzie, myślę, że bardzo fajnie.
I let you get to me once now, baby.
Uwielbiam czerwone sukienki i ta stylizacja spełni się w kilku zdecydowanie miejscach, takich jak randka, poprawiny, bo na wesele jest trochę w niezbyt pasującym materiale. Pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na materiał, bo on też daje Wam sygnał, czy to jest sukienka elegancka, czy bardziej na co dzień, czy e, może na mniejsze wydarzenia.
Told you all I know. You got to let it go. You got to let it go. I already told you. I, I let you get to me once now, baby. But I'll never let you.
Od dłuższego czasu mam problem z obcieraniem się ud i moim <laughs> najlepszym sposobem do tej pory ulubionym są shorty. I to jest dobry moment, by Wam powiedzieć, jeśli jeszcze nie wiecie, kto jest partnerem odcinka. Oczywiście Mona Queen Size. I te shorty, które mam dzisiaj na sobie, są z mojej kolekcji Smoothwear, dzięki czemu nie tylko zapobiegają obtarciom, ale również delikatnie wygładzają, dzięki czemu stylizacje lepiej się układają, a ja nadal czuję się bardzo komfortowo, bo nic mnie mocno nie ściska, a wyglądam świetnie.
I let you get to me once now, baby. I let Shit get to me one, once now and then. I bet you never tell.
Do tej sukienki również pasują sportowe trampki. Dzisiaj co prawda na dosyć elegancko, bo i szpilki, i torebka w kwiaty z małym błyskiem, dodam jeszcze błysk na szyi, ale takie sukienki kopertowe właśnie, bawełniane, czy właśnie takie półsyntetyczne świetnie prezentują się właśnie na sportowo i tak polecam je również nosić, więc macie sukienkę, którą założycie na bardziej elegancką okazję i też na co dzień. Piękna majowa pogoda skusiła mnie, by wybrać się na miasto i nakręcić dla Was odcinek. Jestem ciekawa, co sądzicie. Czy wolicie te studyjne, czy może właśnie takie chodzone po mieście? Dajcie mi koniecznie znać, bo z chęcią nakręciłabym więcej takich odcinków. Pamiętajcie, że kolejny odcinek w środę o piętnastej, w sobotę o piętnastej, ale żeby tak się stało, to subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się.